Dzień dobry, kłaniamy się. Mecz dzisiejszy komentować będą dla Państwa Dariusz Szpakowski.
I Jacek Laskowski. Na początek o pogodzie niezbyt sprzyjającej. Cały czas pada. Piłka będzie się ślizgać i zatrzymywać w najmniej sprzyjających chwilach. Oby widowisko nie ucierpiało z tego powodu.
Ustawienie drużyny gospodarzy teraz na Państwa ekranach. Trener postawił na ustawienie 4-3-3. Szeroko rozstawione skrzydła, skąd będą szły piłki w pole karne. Spójrzmy, w jakim ustawieniu zagra dzisiaj Korona Kielce. Zagrają w ustawieniu 4-3-3 ze środkowym napastnikiem, do którego piłki dogrywać będą skrzydłowi i trójką w środku pola. Oba zespoły są już przygotowane. Gwizdek sędziego i zaczynamy. Co wymyśli, żeby nie stracić piłki? Może być groźnie. Z poświęceniem świetna, pewna interwencja, jęk zawodu kibiców rywali. Wymieniają piłkę między sobą. Przeciwnicy przejęli. Daniel Chmiel. Wspaniałe podanie! Chmiel! Świetnie, brawa dla bramkarza. No, będzie gol? Nie ma gola. Brawo, piękny wolej. Mamy bramkę, proszę państwa! Spodziewałem się wyrównanego spotkania i niewielu sytuacji strzeleckich. Tymczasem naprawdę dokręcili rywalom śrubę.
Rzeczywiście wypracowali sobie masę okazji, co powinno być widoczne w statystykach oddanych strzałów. Bramkarz tutaj niestety nie zdołał opanować piłki. Przeciwnik z zimną krwią posłał ją do bramki.
1-0. Przewaga nie jest bezpieczna.
Piłka trafia do przeciwników. No, pokazał teraz, że jest ostoją linii obronnej swojego zespołu. Brawa za to wybicie. Obrona wybija, będzie rzut rożny. Mamy chwilę na obejrzenie bramki dającej prowadzenie. Daleko wybijają. Strzela! Znakomitym wybiciem zażegnał niebezpieczeństwo. Brawo! Odegrał ponownie piłkę. Daniel Chmiel. Oddalają grę od strefy obronnej. Świetnie podciął piłkę i perfekcyjnie trafia do adresata. Gra zostanie wznowiona rzutem z autu pod polem karnym rywala. Jacek Kielb. Próbował piętą, ale rywal wychwycił. Daniel Chmiel. Ależ wybiega na pozycję. Piłka przekracza linię końcową, no i rozpoczną od własnej bramki. Łatwo, łatwo, za łatwo oddali tę piłkę. Cetnarski. Po pierwszych 45 minutach mamy wynik 1-0. Nie można mieć chyba żadnych zastrzeżeń do jego gry do przerwy.
To był dobry występ do przerwy. Jego bramka pozwoliła drużynie objąć prowadzenie, które potem udało się utrzymać do przerwy.
Jesteśmy po przerwie, a tutaj cały czas leje jak z cebra. Boję się, że zaraz z murawy zrobi się bagno. Basta. Fantastycznie klepią. No strzela! Świetnie interweniuje. Będzie rzut rożny. Mamy centrę. Cetnarski. Jacek Kielb. Zespół traci piłkę. Uderzenie w stronę bramki. Jest! Znakomicie! Powiększają przewagę tą bramką. Różnica między tymi drużynami jest coraz większa. Spójrzmy na to z innego kąta. Wynik 2-0, ale nic nie jest jeszcze rozstrzygnięte. Trener postanowił wprowadzić do gry graczy rezerwowych.
Na ławce od razu zrobiło się poruszenie.
Daniel Chmiel. Gwizdek spalony. Mateusz Cetnarski.
Coś niesamowitego, piłka odbita od bramkarza wpada do siatki. Dobra orientacja i umiejętności często owocują zdobywaniem bramek. Piłka leci w pole karne, przepiękna bramka.
Prawda, ale najpiękniejsze było to precyzyjne dośrodkowanie.
Przeanalizujmy tę sytuację. Pełna koncentracja, piłka dośrodkowana z narożnika, zawodnik przymierza i pewnie umieszcza ją w siatce.
Nic dodać, nic ująć. Kapitalny strzał głową.
Wynik 2-1 jeszcze o niczym nie przesądza. Udana interwencja bramkarza, trochę ryzykownie, ale nic nie wyszło z tego dośrodkowania rywalom. Dośrodkowuje. Świetna interwencja bramkarza i rywale znowu bez gola. No pewnie to chwycił. Mamy aut i rozpocznie Korona Kielce. Bardzo kiepski występ schodzącego zawodnika i stąd zapewne decyzja o zmianie.
To prawda, nie da się ukryć, że nie dał dziś pokazu piłkarskiej wirtuozerii.
Będziemy mieli zmianę. Trener postanowił dokonać roszad.
Najwyraźniej ma pewne zastrzeżenia do gry jednego z zawodników.
No i za moment wznowią z autu blisko pola karnego. Ciekawe rozwiązanie. Kolejny napastnik, a przecież można było spodziewać się obrony wyniku.
Najwyraźniej nie zamierzają spoczywać na laurach.
To może być decydującym. Świetnie, brawa dla bramkarza. Brawo dla arbitra, wychwycił tego spalonego. Odzyskali piłkę w środku pola. Końcówka dzisiejszego spotkania jest wyjątkowo emocjonująca, a kibice dopingują swoich ulubieńców jak szaleni.
A są jeszcze szanse, tu wszystko może się wydarzyć, a zatem słusznie zachęcają ich do ostatniego wysiłku.
I piłka w rękach bramkarza. Dobra główka, utrzymują się przy piłce. Korzyn. Byli dziś lepsi o zaledwie jedną bramkę. Zwyciężają 2-1. Mogą teraz odetchnąć z ulgą. Zwycięstwo należy do nich, ale niewiele brakowało.
Zgadza się, przeciwnik grał dziś równie dobrze jak oni.
Ma za sobą udany mecz. Chyba nic nie można mu zarzucić.
Świetny występ, solidnie pokazywał się przez cały czas, wspomógł zespół w wygranej, a do tego sam raz umieścił piłkę w siatce.